Opryskiwacze ciągane nie mają samych zalet, mają też wady. To samo jest z opryskiwaczami zawieszanymi. Ale pszenica jest piękna, no nie wiem, czy będziecie w stanie cokolwiek zobaczyć. Chyba jeszcze takiej nie miałem pszenicy, chociaż dwa lata temu też była tak, taka pszenica. Może było pierwszy raz od, od siebie po centrali, ale to, to też o niczym nie świadczy, bo... Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się trzecią dawką, tak naprawdę na końcówkę liścia flagowego, a na początek może już i kłosa w niektórych, na niektórych działkach. Dawka trzecia będzie dolistna, nawozem stosowanym dolistnym. Nie, nie mylcie tego z R S M-em, po prostu jest to yy, nawóz dolistny, bo wiecie, jakie są ceny nawozów. Więc stosujemy nawóz dolistny i z tym łączymy takie T dwa łączone z T trzy. A więc zaczynamy, zapraszam Was na nowy odcinek. A więc tak, z czego robimy tą trzecią dawkę? Jaki to zabieg? Tu dla Was środek na pewno, kto zajmuje się rolnictwem. Rosasol, bardzo, bardzo znany środek, wiele osób, nawet z moich znajomych go stosuje. Ja w ubiegłym roku też go stosowałem. Ale tutaj jest taka ciekawostka odnośnie składu. Jak widzicie, jest to dwadzieścia dziewięć, dziesięć, dziesięć plus mikroskładniki. A więc mamy dwadzieścia dziewięć procent azotu. Resztę to mamy fosfor, no i potas, czyli taki, taki niby N P K, ale z dominującą ilością azotu. No i wiecie, jak to właśnie w tym sezonie wygląda z tym azotem. Dawka jakościowa jest zastosowana tylko w formie dolistnej, czyli w formie rosasolu mocniejszego, bo w ubiegłym roku, jak dobrze pamiętam, to było szesnaście, dziesięć, dziesięć, teraz jest dwadzieścia dziewięć, dziesięć, dziesięć. No i oczywiście T dwa, Spektrafa i Lightfa. Także y, mamy środki przygotowane. No to dawka to tam, tu chyba około czterech kilogramów wychodzi na hektar, niecałe trzy siedemdziesiąt pięć. No i tego po zero sześć mamy y, na hektar. A więc co, tankujemy opryskiwacz i widzimy się w drodze, bo dzisiaj nie działamy na miejscu, tylko jedziemy do y, miejscowości oddalonej osiem kilometrów. Trzeci obręb, najlepszej ziemi i tam mam nadzieję, że mimo późnej pory, bo jest już godzina y, no, około dwudziestej, wiecie jak teraz jeszcze u nas rzepaki na Lubelszczyźnie kwitną, więc nie bardzo wjeżdżać o wcześniejszych porach, chociaż środki tak naprawdę dozwolone, nie? Ale no ja trzymam się takiej zasady, że po prostu w czasie kwitnienia rzepaków nie wjeżdżam do dziewiętnastej, najwcześniej od dziewiętnastej wjeżdżam. Tutaj pszenżyto było jeszcze dokarmiane też już bez te dwójki.
No i tutaj w pszenicy będzie taka T dwa łączone z C, z T trzy tak naprawdę, bo mamy już końcówkę liścia flagowego, ale o tym zobaczymy już na polu. To jeszcze tak na szybko Wam, proszę Państwa, pokażę dorobiony Mauser wóz. Jedziemy na, na obręb trzeci, osiem kilometrów do przejechania, pięć hektarów, będzie więcej, więc już taki w planach powstał zbiornik z pompą, to, to wiecie, ale jest po prostu mobilny, podczepiany do jednego ciągnika, nie potrzebujemy drugiego, żeby ktoś tam dowoził. Po prostu trzeba tylko odczepić wałek w, łączący opryskiwacz z ciągnikiem, aby na wprost zaczepić zaczep, ustawić na wprost, chociaż można byłoby też jechać na bocznym, on ma trochę przyczepka szła jedną stroną. Tutaj zaczep dostosowany do opryskiwacza, no i stopka, także pełny mauser. No zaraz wszyscy powiedzą, pewnie byłoby lepiej opryskiwać ciągany. No <laughs> oczywiście, że tak, ale wiecie chyba, ile kosztuje opryskiwacz ciągany. A tym bardziej ten ciągany opryskiwacz na tych moich działkach, powiem wam tak, ja już to przemyślałem, bo mógłbym też kupić używany. Nie zawsze też, to znaczy tak, inaczej. Opryskiwacze ciągane nie mają samych zalet, mają też wady. To samo jest z opryskiwaczami zawieszanymi, ale tutaj nie będę się teraz na tym rozgadywał, bo robi się późno, mamy już po dwudziestej, także no, trzeba się szybko zbierać do przejechania osiem kilometrów, żeby coś jeszcze po prostu za widna dla Was nagrać. Ruszamy, do zobaczenia w dalszej części. Pszenica, powiem Wam, piękna, tylko szybko się już robi ciemno i no nie wiem, jak się uda ee, co nagrać. No jedyna wada tutaj jeszcze dzierżawca miał yy, jakiś pszenżyto czy coś takiego i zboże po zbożu, wiadomo, jest bardzo dużo wsiewek żyta. Także z tej działki nie nada się już na pewno na przyszły rok yy, nasienie, ale będziemy mieli inną działkę, także ja tutaj się rozszczepiam mauzerka, bo, bo nic nie nagramy w końcu. To się fajnie wszystko działa. Zaraz sobie odczepimy, zaczepiamy wałeczek i lecimy. Tutaj mamy dwie działki, kto nie wiedział. O. I już. Podpora od przyczepy kempingowej, super sprawa, wam powiem. Jeszcze sobie stworznia wyciągniemy.
Trochę opuszczę, bo potem będzie ciężko podjechać. Dobra. I możemy śmiało sobie podjeżdżać, zaczepiamy wałek i widzimy się na działce mniejszej hektarowej, bo tutaj mamy niecałe H cztery. Ale pszenica jest piękna, no nie wiem, czy będziecie w stanie cokolwiek zobaczyć. Chyba jeszcze takiej nie miałem pszenicy, chociaż dwa lata temu też była tak, taka pszenica. Bohemia, jak ta, tylko ona miała wadę, bo była bardzo wysoka. Dobra, ruszamy. Dobra, mam nadzieję, że coś tam będziecie widzieć, bo dzisiaj to będzie większość nagrań z kamery na głowie. Bo tak musi być, bo już nie mamy czasu na jakieś szmery, bajery dzisiaj. Dzisiaj będzie odcinek typowo merytoryczny. Ale chciałem wam właśnie coś tam nagrać z tego, wiecie, z tego, tego, tego nawożenia. No nawożenia, to takie nie do końca na nawożenie, dokarmianie dolistne. No jest to po prostu nawóz yy, wieloskładnikowy, tak jak wam na początku mówiłem. No i z większą po prostu dawką tego yy, azotu. Tutaj na tą działkę jest po prostu masakryczny wjazd. Ja nie wiem, ponoć tutaj <laughs> kombajn wjeżdżał, ale... Ej, czekajcie, to tutaj było, no. Ponoć tędy kombajn jakoś wjeżdżał. No jest po prostu przez rów tak naprawdę się, się wjeżdża tutaj. No ale nic, jakoś... I tak samo jest tutaj, no. Tak to jest, wiecie, zboże po zbożu. Chociaż znajomy też, wiecie, mówił mi, ma zboże z centrali i, i wiecie, że, że ma wsiewki tego. Jakiegoś żyta albo pszenżyta. No także nie ma reguły. Zaraz zobaczę, czy tam się wszystko nagrywa. Coś tam leci. To może coś tam zobaczycie. Idę, otwieram mieszadło, sobie chodzi. No to nie wiem, nie wiem, czy nie jest za ciemno, ale ten liść flagowy, no po prostu wam powiem, to jest tak. To jest tak naprawdę już końcówka tego liścia flagowego, bo lada moment, tydzień czasu i mamy kłos jak nic na polu. Bo no u nas tutaj na Lubelszczyźnie, w powiacie, w powiecie chełmskim, to wam powiem, że jak w całej Polsce wszyscy narzekają na brak wody, to powiem wam, że u nas no naprawdę przez ostatni tydzień to spadło tyle, mi pszenżyto zaczęło trochę yy, wypalać na jednej działce. To po prostu wszystko, wszystko odżyło, trzeba będzie trochę go opuścić. Belkę mam już dostosowaną, bo pszenżyto siałem, yy, siałem, kurde. Już się motam, bo, bo wszystko na szybko dzisiaj jest robione. Nie siane, tylko było pryskane pszenżyto wcześniej. No dobra, musimy się tutaj musimy się tutaj po prostu dobrze ustawić. Tam mamy słup. Aż żal po prostu. Ja na tym polu ścieżek, wiecie, nie robiłem, bo Bo ono jest węższe niż dwa przejazdy opryskiwaczem i stwierdziłem, że jest to po prostu bez sensu. Tu muszę wyjść i chyba lampy ustawić na... No muszę się pobawić chwilę z lampami. Przód, mam nadzieję, jest oświetlony dobrze. E, jak się zrobiło porządne hamulce, to i ręczny trzyma. Tak bym zaraz go spalił. Dobra, wałek mamy. Mieszadło wyłączamy, sekcje poszły. Ogień. Ogień. Jedziemy. Jedziemy, proszę Państwa. tysiąc sześćset obrotów, tak jak zalecane pod yy, tego typu opryskiwacz i pompę. Także no, dzięki tym światłom mam nadzieję, że coś tam będziecie widzieć, no. Wiecie jak jest teraz, no czas jeszcze rzepaków nie minął, kwitnienia. I nie chcę po prostu, no trzeba, trzeba po prostu robić te zabiegi po nocy, trochę wyżej. Oświetlenie mamy. No to hałasuje, nie wiem co. Eee, co można jeszcze powiedzieć o tej pszenicy? No jest tutaj gęsta, widać, że jest gęsta, ale piękny jest też liść flagowy. I u niej to widać, że jest to odmiana ta wilejka późniejsza. Bo u niej jeszcze kawałek, powiem wam, do kłoszenia się to jeszcze tydzień jednak nie. To są lepsze te zimy tutaj, wydaje mi się, że około dwóch tygodni do kłoszenia. Także no, zostanie dokarmiona azotem. Jaki to efekt przyniesie? Wiecie jaki? Żniwa to wszystko zweryfikują. Wtedy dostaniemy odpowiedź, czy to miało efekt, czy nie. Dobra, proszę Państwa, na razie nie zanudzam, bo już się robi yy, coraz ciemniej. Spróbujemy jeszcze nagrać coś o tej dużej działce, ale no sami widzicie, dzisiaj jakości jako takiej nie ma fajnych ujęć ciągnika z zewnątrz. Bardziej taka trochę pogadywanka, no ale nic nie poradzimy na to. To tak naprawdę już ostatni zabieg w zbożach u mnie. Ja już nie przewiduję raczej nic tutaj, chyba żeby jakaś choroba albo jakieś robactwo się rzuciło. To... To tyle będzie po prostu.
Nic tu więcej nie przewidziałem do te, do te, żeby już tu cokolwiek robić. No ale cóż to wymagać, aby była woda. <coughs> I czekamy do żniw. Mamy dzisiaj, nie wiem, który, dwudziesty ósmy czy dziewiąty yy, ten maja, więc za półtorej miesiąca, myślę, może będą u nas żniwa. O, teraz go osłupa rundkę ładną. Dobra, ładnie się udało. Ładnie się udało, możemy sobie wyjść, pozamykać lance. Jest trochę i rosa, no, no ale niestety nie mam innego pomysłu, co można by tutaj zrobić. Powiedzcie, jak wy robicie, bo właśnie kiedyś pryskacie do, niby dozwolonymi środkami. To wyjeżdżacie w tych godzinach dziennych, czy... Ja ze znajomymi jak rozmawiałem, to mówią, że nawet jak pryskają dozwolonymi, to i tak nie wjeżdżają w pole w godzinach dziennych, bo no bo po prostu nie powinno się tak niby teraz tego robić. Jeszcze tutaj nagramy wyjazd. Wyjechać jest lepiej, bo ja się zawsze boję opryskiwać, jak tędy sobie wjeżdżam. Ale już tutaj mam. No to właśnie ten wyjazd, nie wiem, tutaj kurde, no przecież kombajn wjeżdżał, no bo tyle lat było pole. No ja tutaj pierwszy raz mam, także... Ale jak wjechaliśmy, to i wyjedziemy pod góreczkę. Ale też wyciąganie przyczep może być tutaj ciekawe, wam powiem. Nie? Bo takie ten, dobra. Widzimy się, jak zatankuję, już teraz po ciemku nic nie będę nagrywał z tankowania. Widzimy się jeszcze na tej dużej działce. Dobra, lecimy na kolejnej działeczce, tej większej. No i cóż, wy już niewiele widzicie z tego wszystkiego niestety. Jeszcze tak wam powiem, regulowałem sobie, że sobie uszkodziłem lewą lampę roboczą, no ale cóż, nic nie poradzę, wrócę do domu, to sobie ustawię tą jedną na tą stronę i powinno być git. Coś tam będzie świecić, no. Nie zapomniałem po prostu o regulacji, powiem wam, y, lamp do te, y, do pryskania nocnego, bo wiadomo, że no tu niewiele widzę w tej lancy, no. Działa, działa. Wszystkie systemy włączone mamy. Tylko że jak dojedziemy, no i tak, tak samo i wy, no niestety już tutaj no niewiele zobaczycie, no nic na to niestety nie poradzę.
Pierwszy raz w ogóle nagrywam jakiekolwiek opryski nocą. Ja jeszcze tego nie robiłem na kanale. No i to tak wszystko też spontanicznie wyszło, nie? Tak nie do końca wiedziałem, ta pogoda się dzisiaj tak psuła. I nie wiedziałem w ogóle, czy będę pryskał. Zacząłem od pszenżyta, tam wjechałem z samym nawożeniem. Bez te dwójki już. No tutaj widzę coś tam, jak jak wyjrzę. Jak wyjrzę przez te, to coś tam widzę. Dobra, proszę Państwa, bo tutaj niewiele, ja muszę też trochę się orientować, bo mówię, nie mam oświetlenia na lewą stronę. Trochę tutaj roboty jest z tym niestety. Yy, no i co? I kończymy ten odcinek. Zostawcie subika, jak takie na szybko spontany wam się podobają. Bo będziemy nagrywać nocami też coś z upraw, no. Tak to, to oświetlenie, bo bez oświetlenia to nic nie możemy robić tutaj, no. Jakby nie leży to naprawdę, chociaż ścieżki tam jako tako widać, nie? Także co? Jak się podobało, łapeczka w górę, subik i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na tych polach to chyba już żniwa, proszę Państwa, bo no bo będziemy mieli już wszystkie zabiegi tutaj porobione. Tak mi się wydaje, że już dopiero na tych pszenicach będziemy się widzieć żniwa. Także do zobaczenia na, do następnego odcinka. Na razie.